Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu, witam cię w kolejnym odcinku Sunkenland. Słuchaj, dzisiaj tak się zastanawiałem, co będziemy dzisiaj robić, bo ostatnio robiliśmy to Radio Island, które no nie do końca nam się niestety udało. I tak widziałem, jak pisaliście, że najlepiej by było tam iść z jakąś bronią inną aniżeli łuk. Choć niektórzy z was pisali, że no mele w sumie wystarczy. Ale szczerze mówiąc, bardziej jestem skłonny iść w stronę tą, że potrzebujemy jakiejś broni dystansowej, czyli w zasadzie albo pistoletu, albo uwaga, uwaga, odblokowałem, słuchajcie, odblokowałem kuszę. Odblokowałem kuszę, która zadaje dużo więcej damage'a. W międzyczasie jeszcze byłem w paru miejscach, pozwiedzałem, pozbierałem nam lutu i takim oto sposobem ten magazynek, który dobudowaliśmy sobie tutaj, troszeczkę uzupełniłem. Oj, ale super sobie zamknąłem drzwi. Troszeczkę uzupełniłem, tak jak gdzieś tam zresztą widzicie, więc troszeczkę, troszeczkę tego lutu mamy, o to się nie martwię. Dzisiaj zajmiemy się... Myślałem nad dwiema opcjami, szczerze mówiąc. Po pierwsze nad zbudowaniem bazy w innym miejscu, no tylko zastanawiam się, w którym miejscu tak realnie ją zbudować, bo wszędzie mamy kurna dość daleko stąd. Aczkolwiek w sumie jakbym tutaj zbudował, tutaj gdzieś, to to nie byłoby takie złe. Może byśmy sobie zaczęli od... O! Może byśmy sobie zebrali rzeczy. Zebrali rzeczy, czyli scrap w zasadzie cały, który mamy. Pojechali tam, znaczy popłynęli, no bo pojechać będzie ciężko. Popłynęli tam i zaczęli budować podstawę chociaż. Popatrzę, czy mamy jakieś barykady, coś tam mamy. Metal armor plate. Can be attached anywhere to reinforce and provide protection. O! A wiem, że pisaliście o tym, że muszę to zrobić, bo inaczej będę miał przesrane. Więc na pewno będziemy się w to bawić. I tak zobaczę, ile mamy paliwa. Ile mamy miejsca. Może? Paliwa mamy 4,5 litra. Dobra. To nie myślałem, żebyśmy najpierw rozbudowywali tą bazę. Ale w sumie, tak jak dłużej się zastanowię, to dużo ciekawsze dla mnie jest, znaczy dużo ciekawsze, nie wiem czy ciekawsze, dużo bardziej efektywne dla mnie jest, a żebyśmy, kurczę, rozbudowali sobie, znaczy zbudowali sobie nową, nie? Aniżeli rozbudowywali tą. No bo umówmy się, ale z tej to raczej chyba już nie będzie. Mimo wszystko. Strasznie głośne było to wyciąganie tego skrapu. Nie wiem czemu w sumie. Dobra, ile mamy tu jeszcze staków? Tu możemy 6 i tu możemy jeszcze trochę wrzucić. Dobra.
Więc zabierzemy sobie cały scrap, który tutaj mamy. Swoją drogą nie zostało go już za dużo. Przynajmniej tutaj. A ile tu mamy? A dobra, tu jeszcze mamy sporo. No to git. To chyba będzie G, co? Chyba wystarczy tyle, ile mamy. To ja mogę swoją drogą jeszcze wziąć tamto miejsce, żeby już mieć tam. Na pewno jakieś picie, jakieś jedzenie sobie weźmy. Właśnie, Electronic Partsy mi dropły. To w razie W, jakby mnie ktoś zaatakował. Dobra. Swoją drogą myślałem, że... Nie wiem, jakie mutanty. Mutanty, o. Myślałem, że te mutanty atakują tylko wtedy, jak jesteśmy w bazie. A one mogą atakować nawet wtedy, kiedy nas w bazie nie ma, więc to jest takie troszeczkę, no, niesprawiedliwe, bo jak będę daleko, a mi będą atakować bazę, to co ja mam wtedy w sumie zrobić? Co ja mam wtedy w sumie zrobić? Mam się poddać, czy co? Czy rzucać wszystko i po prostu jechać w Bieszczady byle szybciej? Dobra, mamy 4 litry. A, i właśnie, rozwiązał się temat odnośnie tego paliwa, bo gamer pisał, że o, tam u handlarza na górze masz paliwo. Ja zrozumiałem to jako tam u handlarza codziennie masz w staku paliwo, więc pojechaliśmy w ostatnim odcinku i sprawdziliśmy i się okazało, że chodzi o to, że na staku na górze nad handlarzem respi się paliwo. No z tym, że ja nie mam ustawionego respienia na nowo itemów codziennie, tylko co 4 dni, więc finalnie no dobrze jest odwiedzać, o Jezu, jeszcze źle płynę, dobrze jest odwiedzać tamtą miejscówkę, ale realnie codziennie to nie ma sensu. Musielibyśmy tam pływać co 4 dni. A umówmy się, ja nie wiem, czy ja będę pamiętał, chociaż w sumie jak tu się zrobi 0%, to będę pamiętał. To nie jest źle, to może damy radę. Może damy radę to jakoś wyciągnąć, słuchajcie. Dobra, gdzie my mamy dopłynąć? Ja bym myślał, żeby gdzieś tutaj zrobić to. Jak mniej więcej po środku wszystkiego. A i jeszcze jedna rzecz odnośnie Radio Island. Jest przerobione tutaj, to nie? Ale jak wejdziemy sobie w misję, to tutaj jest dalej stara mapa. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to jest dalej stara mapa. To jak to wyglądało przed tym patchem, który niedawno wszedł. Więc to też takie ciekawe, że tego zapomnieli zaktualizować. Dobra, gdzie mamy popłynąć? Czekajcie, bo ja tak płynę, płynę, płynę. Wszystko super, wszystko pięknie. Ale czekaj, tu jest dość daleko od tego, tu jest dość daleko od tego. No gdzieś zaraz tu powinniśmy móc postawiać, żeby to miało sens. Tylko strasznie daleko będziemy mieć. No ale trudno się mówi, prawda? Żyje się dalej. Czekajcie, skręcimy bardziej w prawo, może gdzieś tu. Patrząc na mapę, żeby być bliżej tego dive center. Ale z drugiej strony, żeby mieć te miejsca pod nami też. Ale też nie za blisko, no bo wiecie, nie chcę sobie ograniczyć miejsca do lutowania, bo nie wiem, jak to działa z tym podestem. Może być tak, że nam to zabierze miejsce do lutowania, a tego bym naprawdę nie chciał, nie? Kurna, jak tu jest głęboko. Nie, no tutaj bez maski to nie ma szans. Znaczy bez maski, bez butli to nie ma najmniejszych szans, ale dobra.
Struktury, struktury i jeszcze raz struktury. Swoją drogą, z czego mogę? Z Reinforced mogę zrobić. O kurde, ja miałem tyle metal ore, żeby to zrobić. No dobra, trudno. No postawimy na razie ze scrapu, no co ma być? Water too deep here, o kurna! I dodali jakieś ograniczenie. No nie, no to nie. No nie, no bez żartów teraz. I co ja mam w tej sytuacji zrobić? Water too deep, no i co? To trzeba będzie gdzieś popłynąć, gdzie nie jest aż tak deep. To najgorsze jest to, że ja nie widzę, w którym miejscu jest deep, a w którym nie jest. Ale poczekajcie, bo tu są... Może na domach bym był w stanie wybudować. Ty, to by było w sumie niegłupie. Ej, da się tu! Da się tu. O kurwa. Nie chciałem za bardzo podtapiać, no ale trudno. Dobra. Udało mi się jakoś tak sensownie? No w miarę. Dobra. Nie wiem na ile... Mogę wskoczyć na to? Mogę, zajebiście, dobra. No to o to chodziło. Zabuduję sobie akurat ten blok cały, bo i tak z tego co pamiętam do niego nie można było wpływać, więc w sumie nie robi nam to aż tak dużej różnicy. A dobrze będzie mieć już taką większą bazę troszeczkę. Ja wiem, że to w kwadrat to nie przystoi, że kwadrat to taki mełe, ale no słuchajcie. Od czegoś trzeba zacząć, nie? Ja sobie nie wziąłem też nic, żeby się tutaj ogrzać, więc ja jestem dzbanem do kwadratu, bym powiedział. No ale to klasyka, nie? Jakby znacie mnie już trochę, więc jest jak jest. Jest jak jest, słuchajcie. Dobra, potrzebujemy tak. Potrzebujemy tak. Potrzebujemy czegoś ciepłego, ale że nie mamy tutaj nic z ciepłem związanego. Też za bardzo... Zastanawiam się, jak to za bardzo zabudować. Ale chyba zrobimy tak, że będzie tak. Nie czwórka, szóstka. Tak, o, tu będzie wejście. Dobra. I to będzie do góry. Ale my tutaj będziemy mieć jeszcze... Metalowe drzwi sobie zróbmy na pewno. My tutaj będziemy mieć jeszcze, tak patrzę, co tu jeszcze można zrobić, czekajcie. Half, a połówki można jeszcze porobić. O! To sobie mogę zabezpieczyć te. O, no to fajnie, w sumie, spoko. Mogę sobie zabezpieczyć to, ale chciałem zrobić takie...
Połówkowe, trochę takie rastowe to wyjdzie. Wzmocnienia tutaj. Choć tak po prawdzie nie wiem, czy to mi się przyda. Ale niech sobie będzie. Dobra, to będziemy później rozkminiać, jak zrobić. Choć myślę o tym, żeby tu po prostu zrobić taki kącik. Oj, zabrakło mi skrapu. Żeby tutaj po prostu zrobić taki kącik na te wszystkie piece i tak dalej, bo tego mamy naprawdę dużo. W sensie możemy mieć naprawdę dużo i w sumie chciałbym mieć dużo piecy, bo te piece nomen omen, no są potrzebne, nie? Jakby na to nie patrzeć, są potrzebne. Dobra, to sobie przerzućmy na razie. Bo to mi się w sumie... Czekajcie, to mogę sobie zjeść. Bandaż przerzucę, scrap weźmiemy. Dobra. To będzie git. Teraz tak, zróbmy sobie jeszcze tutaj umocnienia. Wydaje mi się, że w środku też będziemy musieli umocnienia zrobić. Ja mogę wejść tam normalnie? Jezus. Dobra. Tu mi się wydaje, że też będziemy musieli zrobić umocnienia. A chciałbym na pewno zrobić schody, tylko że... Aha, schodów ja tu nie mogę zrobić, tylko mogę zrobić tu. No, to jest bez sensu. To jest bez sensu, czyli mogę zrobić tylko drabinę do góry? Nie mogę zrobić ze schodów do góry? Naprawdę? Naprawdę ktoś o tym nie pomyślał? No dobra, trudno. To zrobimy. A, tylko żeby to zrobić, to ja potrzebuję... Okej, wzmacniaczy. Ale nie smaku. Dobra, tylko teraz... No... Strasznie toporne jest to momentami, nie? Naprawdę. Momentami jest to strasznie toporne, żeby to dobrze wszystko dograć tak, jak człowiek chce. Dobra, ten dół bez okien, klasycznie, można by rzec. I na górze teraz tak. Tu budujemy połówkę. O, czekaj, co to jest? Podłoga, no to powinienem... Inverted triangle. O kurwa, co to jest? A, bo to nie jest, czekaj, to nie jest podłoga, to jest wall. Co to są za rzeczy, ty? Ale czemu ja tego tu nie mogę zrobić na przykład? O co tu chodzi? I tutaj podłogi tak samo nie jestem w stanie zrobić. Chyba że potrzebuję postawić słupek. I dopiero do tego... Tak, dopiero do tego słupka, dobra. Czyli tu trzeba było po prostu słupek postawić. Okej. Dobra, to git. I teraz tak. Tu na pewno okno. Tu na pewno okno. Tu na pewno okno. I tutaj będziemy mieć podłogę dalej. Więc tu będzie troszeczkę więcej miejsca na górze.
I tutaj trzy okna z tej strony, jedno okno z tej strony, jedno okno z tej strony, żebyśmy z każdej strony dosłownie mieli kawałek tego, wiecie, tej przejrzystości. I teraz 45 potrzebuję zrobić zwykłą. Dobra. Git. Okej. Słupki znowu. Niestety wszędzie. Praktycznie. Głupie jest to trochę z tymi słupkami, w sensie głupie jest to, że ja mogę słupki stawiać w miejscu, w którym nomen omen są już słupki, nie? Bo to powinno się jakby wypełniać według mnie, no ale no dobra, trudno. Trudno się mówi, żyje się dalej, nie? Dobra, robimy tak. Tutaj docelowo będę chciał mieć wejście jeszcze wyżej, które będzie tutaj, ale na razie sobie je tak, wiecie, zabudujmy. O, taki myczek zróbmy sobie, żebyśmy wiedzieli, że tutaj chcemy to, ale jeszcze nie jest ten moment, żeby to robić. Żeby nie było, wiecie, przypału takiego delikatnego. Że ja zrobię dziurę, a się okaże, że moby, nie wiem, przy rajdzie będą w stanie mi wejść na łeb, bo to będzie no, dość przypałowe. Ja jestem w stanie już postawić tutaj flagę. Kurwa, nie jestem w stanie, bo nie mam nic na flagę. Ja oczywiście nie wziąłem. Klasyka, można by rzec. Pytanie, czy ja jestem w stanie ulepszyć później to, czy muszę burzyć, żeby ulepszać? Dajcie mi znać w komentarzu, bo jestem ciekaw aż, jak to działa. Czy ja muszę burzyć, żeby ulepszyć? Czy to po prostu mogę ulepszyć i tyle? Na zasadzie, wiecie, jakimś młotkiem czy czymś takim. Bo jak muszę to burzyć, to trochę przypał jest. To trochę przypał. No ale dobra, zejdźmy sobie na dół. Tak, środek mamy coś tam zrobione, nie? Środek mamy coś tam zrobione. Teraz tak, musimy na pewno to obudować. Tak, żeby tu trudno było wejść, ale nie tylko to. Musimy też to obudować wzmocnieniami. Tylko czekajcie, gdzie te wzmocnienia są? Ja je tu widziałem, teraz ich nie widzę. Nie, tu są fundamenty. A, bo wzmocnienia są w innym miejscu. Dobra, ja już nie ogarniam, nie? Ja już nie ogarniam, słuchajcie. Barykada, barykada, metal armor plate. Tylko pytanie, czy metal armor plate, czy defensive wall lepiej? Defensive walla pewnie nie wybuduję. No właśnie, pewnie nie wybuduję na całości. A metal armor plate jak to działa? Kurwa, to jest takie małe gówno.
To jakbym miał to tu robić, to ja bym cały tydzień to robił. To to nie ma sensu. Dobra, zróbmy sobie na pewno... Metal Gate nie... Czekaj, gdzie ja jestem? Wall. Zróbmy sobie mur. Nie będzie wyglądało super, ale trudno. Trudno się... Szkoda, że nie mogę doklejać tego muru do tego, który już istnieje. Bo muszę tak na lipę to robić, no ale no cóż. Mam nadzieję chociaż, że się w miarę równo postawi. W miarę równo. Ale jestem ciekaw, jak moby na to będą reagować, no bo to jest takie... Kurna, powiem, że to takie średnie to jest ogólnie. Tak bym powiedział, że wręcz... No nie jestem przekonany, czy to cokolwiek będzie dawało, nie? Biorąc pod uwagę, jak w dół jest bardzo... Bo tutaj nie ma... A tutaj też mogę to robić. O kurwa, czy ja to powinienem tak robić do góry? Bo jak tak, no to trochę grubo będzie. To trochę będzie grubo, to ja nie wiem, czy my to damy radę zrobić tak, jak ja bym chciał. Z drugiej strony, jakbym zanurkował, to mógłbym zrobić... Poczekajcie, ja to kurwa zaraz, zaraz to spróbuję przekminić. Jestem w stanie jedno na drugim budować? Jestem. Jestem w stanie budować jedno na drugim. Jak wtedy by to wyglądało? O, bym miał dużo niższy ten murek. Tym sposobem, tylko dużo bardziej krzywy. Przez to, że mam krzywe ręce. Ale trudno. Ty, ale to... Tak to zdecydowanie lepiej według mnie wygląda, aniżeli taki wielki mur tak blisko. Bo ten wielki mur tak blisko to tragicznie wygląda, imo. Dobra. Tutaj też będę miał większą opcję zapanowania nad tym, gdzie... Oj, zabrakło... Oj, zabrakło mi metalu! Oj! Zabrakło mi metalu! Niedobrze jest. Dobra, teraz pytanie tak, czy ja jestem w stanie... No tu jest hatchet, poczekajcie. Repairing hammer. Dobra, wood plank i rope. Ja mam w ogóle wood planka? Chyba szybciej będzie, jak tutaj zanurkujemy i coś pozbieramy, aniżeli tam. Choć nie wiem, czy dam radę cokolwiek zebrać, biorąc pod uwagę, jak dużo mam powietrza. No ale dobra, spróbujmy. No tu scrap mam tylko. Kurwa, no będzie ciężko, powiem wam. Będzie ciężko tutaj coś wymodzić sensowniejszego. O! Mamy trochę. Brakło mi chyba tego drewna, no trudno. Dobra, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, żeby nie zginąć, ino.
Żeby tylko nie zginąć. Bo to, że stracę, to na pewno stracę. Brakuje mi jednej liny nadal. No well. Bo liny nie zrobię, bo nie mam z czego. Powiem wam, że kiepsko to wygląda. Kiepsko to wygląda. Sam pomysł wydaje mi się być dobry, ale no ilość skrapu i wszystkiego innego, jakiego będziemy potrzebować do zrobienia tego tematu całego, no to jest mały hardcore, bym powiedział. Dobra, scavenging. Szybko zróbmy sobie ten safe'ik jeszcze. Może w safe'iku będzie. No oczywiście, że nie, ale safe'ik zrobiony. Dobra, cofniemy się w takim razie do naszej głównej bazy. Choć i tam chyba drewna nie mamy, jak mi się wydaje. No i trzeba będzie pomyśleć, jak to ugryźć. No bo na pewno jest to fajny case. Na pewno jest to fajny case, żeby zrobić sobie pływającą bazę. No tylko właśnie. Pływającą bazę i co dalej? O, syrenę jakąś żeśmy dropnęli. Beach Alarm System. Fajnie. W sumie spoko. Tam pojedyncze rzeczy, no ale no minus jest taki, że nie mamy tego hammera, kurna, no. Jestem ciekaw, na ile daje to możliwości, wiecie, demolowania ze zwrotem, nie? Demolowania ze zwrotem, bo to mnie najbardziej interesuje. Ale dobra, popłyńmy sobie w stronę chaty. Powolutku, powolutku coś tam już robimy, no ale podejrzewam, że będziemy potrzebowali nie wiem ile. Szczerze, nie wiem ile będziemy potrzebowali tego skrapa. Z 400 jeszcze? 500 może? Coś takiego chyba, nie? Na pewno chciałbym, żebyśmy zrobili kuszę i przyszli na małe łowy, gdzie nie gdzie. Bo widać, że tu już w niektórych miejscach na nas czekają. Więc ta kusza, bełty, no i co? No i jazda z nimi, nie? To by trzeba było zrobić. Ale dopłyńmy sobie do chaty jeszcze. Czekajcie, miałem 4,14 paliwa, mam 3. I tego paliwa wystarczy mi na jeszcze jedno obrócenie tam. Trochę kurna mało, nie? Trochę mało. No minusem jest ten brak paliwa. I to dość Co tu się... <gasps> Przebudowali to też? Tego settlementa? O kurna!
Przebudowali to też. A myśmy tu przecież byli w poprzednim, chyba w poprzednim odcinku. O kurna, ty, to jak oni wzmożenie pracują, to mniej więcej co tydzień jest update miejscówek. O, ej, to super. To super, słuchajcie, to już chyba wiemy, gdzie przyjdziemy sobie w następnym odcinku. No, a na ten moment dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, najlepiej z poradami, bo wiecie, to z tego ja zawsze chętnie korzystam. Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Zachęcam też do wspierania, przycisk wesprzyj. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć.